Cegła po cegle, cegła po cegle. Tak został wybudowany blok, w którym znajduje się mieszkanie z naszej oferty. Tylko dlatego, że blok został wybudowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, dziś to mieszkanie możesz kupić za sześć tysięcy czterysta złotych za jeden metr kwadratowy. Gdyby dziś któryś z deweloperów zdecydował się na budowę bloku z czerwonej cegły, ceny takich mieszkań pewnie wynosiłyby kilkadziesiąt tysięcy złotych za metr kwadratowy. Mieszkanie w bloku z cegły jest ciepłe, ekologiczne i co ważne, w takim mieszkaniu nie słyszymy sąsiadów. Jeśli chcesz zobaczyć to mieszkanie na żywo, zadzwoń i umów się na prezentację. Moje Mieszkanie, Biuro Nieruchomości.